Państwo słyszeli, my również. Na zegarze wybiła północ i rozpoczął się nowy 1992 rok. Jaki będzie? Czy spełnią się nasze nadzieje, marzenia? To oczywiście pytanie retoryczne. Starym zwyczajem nowy rok witamy w większym gronie. Spotykamy się z Państwem codziennie, spotykamy się z Państwem przez cały rok i dzisiaj wspólnie chcemy wznieść toast. Jest 12 miesięcy w roku, nas sześcioro, podzielmy się demokratycznie. Zaczynasz od stycznia. Styczeń.
Styczeń i grudzień.
Styczeń to może staropolskie przysłowie i życzenie. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, aby nas nie bolała głowa i bok.
Ja wybrałam maj, ponieważ najbardziej lubię ten miesiąc. Życzę Państwu dużo zdrowia, oczywiście nie tylko w maju. A ponieważ najbardziej nie lubię listopada, wobec tego w listopadzie życzę Państwu majowego nastroju.
A ja wybrałam marzec i wrzesień i życzę Państwu w trakcie tych dwóch miesięcy, ale także w ciągu całego roku tego, co cenię sobie najbardziej w życiu, czyli miłości i poczucia humoru.
A ja życzę nam wszystkim, abyśmy w lutym spełnili jedno z najbardziej podstawowych marzeń ludzkości, a mianowicie abyśmy zorientowali się w końcu, do czego zmierza współczesny świat. Natomiast w październiku życzę Państwu i sobie, aby okazało się, że czeka nas raj.
W czerwcu i sierpniu szczególnie życzę Państwu wiele wolnego czasu, którego, nie ukrywam, chciałbym, aby przynajmniej część spędzili Państwo również z nami, z Dwójką.
W tej sytuacji ja już mam prostą sprawę, bo został mi kwiecień i lipiec, a tym bardziej prostą, że w kwietniu jest Wielkanoc, a w lipcu są wakacje, a więc wspaniałych świąt Wielkiej Nocy i wspaniałych wakacji.
No i jest jeszcze grudzień. Oby ten nastrój życzliwości trwał do końca roku. Żeby udowodnić, że jesteśmy zgranym zespołem, może na zakończenie wspólne życzenia.
Wszystkiego najlepszego w nowym 1992 roku.
Your kisses are.